Witam serdecznie wszystkich słuchaczy w środę 20, którego, bo nawet nie wiem, który dzisiaj mamy 20. A no dobrze powiedziałem. 20 października 2021 roku. W dzisiejszym nagraniu, <clears throat> które będzie oczywiście dedykowane odnośnie kanału Haja TV i jego kamerzysty Tomasza Łapińskiego, gdzie po prostu no, przedstawię po raz kolejny, no ale to już naprawdę w sposób tak dobitny, jak trzeba być umysłowo wypranym i pokaranym przez Stwórcę obłędem, żeby nauczać to, czego usłyszycie za chwilę w tym nagraniu odnośnie chrztu wodą, prawda? Człowiek, który, czyli Tomasz Łapiński, który wyzywa wszystkich od obłąkanych i wypranych umysłowo, nie widzi, że sam mówi o sobie. On tego nie widzi, że tak naprawdę sam jest wypranym umysłowo przez te właśnie podręczniki okultystów, których się oczytał i na podstawie których teraz tłumaczy, jak powinna być poprawna interpretacja Biblii. I nie widzi, że sam popadł w taki totalny, ciężki obłęd, z którego no nie wyjdzie. On nie wyjdzie z tego błędu. Dobrze, zobaczmy sobie tutaj do nagrania. Do nagrania niedawno wyszedł, 2 dni temu. Ja Rzymianin, czyli o mnie. 75. odcinek odnośnie mnie i posłuchajmy, jaki miał sen. Jaki miał sen Tomasz, o którym tutaj opowie. Żeby tylko nie było za głośno, to przyciszymy. A, powinno być ok.
Naprawdę, Romek, w ogóle powiem to, myślałem, czy to powiedzieć, czy nie, ale powiem. Rzadko mi się zdarza mieć sen.
Kurde.
Więcej nagrań. Naprawdę, Romek, w ogóle powiem to, myślałem, czy to powiedzieć, czy nie, ale powiem. Rzadko mi się zdarza mieć sen z Romkiem Adamczykiem w roli głównej. <laughs> Nie był to długi sen, ale było coś takiego, Romek, że spotkałem gdzieś tam ciebie. Spotkałem gdzieś tam ciebie, Romuś. Nie wiem, w jakim miejscu w ogóle, ale w każdym bądź razie spojrzeliśmy na siebie, w ogóle Byłeś niższy ode mnie. Ja mam 1,75 m. Nie wiem, ile masz wzrostu. Napisz, ile masz wzrostu. Czy to realistyczne, czy taki w rzeczywistości realistyczny sen był, jeżeli chodzi o twój wzrost, czy nie, bo wydawało mi się, że byłeś troszeczkę ode mnie niższy. Spojrzałem na ciebie, uśmiechnąłem się do
No i tak, ja z tego co zauważyłem, jestem zablokowany, także mojego komentarza nie ma. Ale napisałem i go przeczytam, to co napisałem odnośnie tego, co mu się śniło Tomaszowi. Więc odpisałem mu tak. Twój sen miał ci pokazać, że cierpisz na manię wyższości. Mam 180 cm wzrostu. No niestety pycha wypycha w górę Tomasz przed bum, przed upadkiem. Pycha kroczy przed upadkiem. No i posłuchajmy, co dalej mówi.
ciebie i się uściskaliśmy. I nic nie mówiliśmy, ja się popłakałem, pamiętam. Teraz jak myślę o tym, chcę mi się płakać. Romusie, naprawdę chciałbym cię przytulić w tym momencie, bo naprawdę szkoda mi ciebie, bracie.
No i dobrze, w tym momencie ten człowiek ma jakieś zaburzenia psychiczne, naprawdę. A już nagranie dalej będzie mnie od psów wyzywał. A już nagranie dalej będzie mnie wyzywał od psów. Ja tylko tyle powiem, że człowiek taki Tomasz Łapiński, który mówi, że ja kłamię jak pies na pismo, podczas gdy on sam do tej kamery kłamie jak bura świnia, to jest jeszcze nic. On ma po prostu zaburzenia psychiczne, ten człowiek. Zobaczmy sobie do tego nagrania. Tu będzie od minuty 12:20, jak będzie tłumaczył, troszkę komentując moje nagranie, i będzie teraz tłumaczył właśnie, jak tłumaczenie z języka greckiego poprawnie powinno brzmieć właśnie to słowo, które jest użyte i przetłumaczone na języki świata jako chrzest wodą. 76 odcinek.
A jeszcze nie był chrzczony. Romuś, łżesz niestety, wiedząc dobrze o...
Kurde! Czyli Korneliusz, a jeszcze nie był ochrzczony, to
A jeszcze nie był chrzczony. Romuś, łżesz niestety jak pies, wiedząc dobrze o tym, bo to już jest, kochani, kolejne nagranie, w którym pokażę na koniec książki, ups, które ze sobą ostatnio wożę, na wypadek, jakby może się zdzwonił z bratem Izraelitą Maxem. Pokażę wam Interlinear Bible. Można sobie kupić w takim jednym dużym tomie.
Ale ja poręcznie korzystałem z Nowego Testamentu, wożę ze sobą również taki mały. Pokażę wam, kochani, jak ten fragment z 10 rozdziału, 46 wers i tak dalej, 47 wers, jak on jest napisany w języku greckim.
Buongiorno, ciao. Sì, sì.
Nie ma wody dla tych, którzy tak jak my otrzymali Ducha Świętego. I dowodem na to, Romek, że kłamiesz, jest to, że Korneliusz
No, sto registrando schermo. Una conversazione.
10 rozdziału, 46 wers i tak dalej, 47 wers, jak on jest napisany w języku greckim. Nie ma wody dla tych, którzy tak jak my otrzymali Ducha Świętego. I dowodem na to, Romek, że kłamiesz, jest to, że Korneliusz... Seba?
No, siema, co tam? Skończyłeś już?
Nie, jeszcze nie skończyłem. A ty obejrzałeś już ten film, czy nie?
No chwilę tam ile mogłem, tyle postarałem się zrozumieć tego, co oni tam ten. No ciekawy bardzo komentarz pani Ewy.
O!
Dużo, dużo ciekawych wersetów pani Ewa znalazła i dobrze je połączyła.
Też mi się tak wydaje. Słuchaj, my jeszcze całego nie obejrzeliśmy.
Aha.
Słuchaj, ale to zaczekaj.
To słuchaj, to w razie to zadzwoń, bo oni jeszcze to produkują, to mamy mi załadować. Także jak tego, to zadzwoń.
To spoko. Ale nie, to zaczekaj chwileczkę. To w takim razie, jak już teraz zadzwoniłeś, skoro mam ciebie, bo Romuś właśnie powiedział, bo Ewa powiedziała, ja sobie tutaj zapisuję, żeby nie zapomnieć, bo tych punktów jest sporo.
No.
Pani Ewa powiedziała, że łot na krzyżu, że miłosierdzia pragnę, a nie ofiary, tak? Miłosierdzia pragnę, a nie ofiary, łot na krzyżu i że jest w dziejach apostolskich mowa o tym, że są ludzie, którzy nie zostali zanurzeni pod wodę, a otrzymali Ducha Świętego.
Tak.
A Romek mówi, że to jest tylko jeden wyjątek i tym wyjątkiem jest jedynie Korneliusz. Rozumiesz?
Aha, tylko Korneliusz, jego rodzina już nie.
Tylko Korneliusz, nikt inny. Słuchaj, wziąłem ze sobą Interlinear Bible. Szkoda w ogóle, że z Maxem sobie nie gadamy. W ogóle nie mówiłem tobie. Mówiłem na filmie ostatnio, że dzwonił.
No słyszałem właśnie, no.
No, że do mnie...
Sługa Najwyższego.
Tak. Tak, Max. I sobie z Maxem właśnie ten fragment czytaliśmy. Pokazywałem mu to, co w HTV już wiele razy pokazywaliśmy. Pokażę to jeszcze raz do kamery teraz. Mam nadzieję, że może będziecie to widzieć. Sobie być może zrobicie zdjęcie. Chodzi o to słowo tutaj not, matey, not, to hodor, nie woda, kolosaj, kolosaj to jest odmiana słowa kolocho, kolocho oznacza całkowite zaprzeczenie. Donataj, ja czytam to odwrotnie, ale Dunataj, Dunataj to jest dunamis, czy może tis ktoś, czy może ktoś, czy może ktoś?
Halo?
Jestem, jestem. May Baptiz.
No to już 100 razy było tłumaczone, to już chyba wszyscy wiedzą.
Tak. Baptistai, Baptistenai, Baptistenai. Tis to may baptistenai. Totus. Totus dis. Zróbcie sobie jeszcze raz zdjęcie. Teraz przeczytamy to w języku angielskim. Jak to przetłumaczyli tłumacze języka angielskiego w kontekście, który jest do zauważenia, nawet nie posiadając tego tekstu w języku greckim przetłumaczonego poprawnie, tak jak to ma przetłumaczone na przykład właśnie JP Green. JP to ten, co wydaje na przykład JPS Tanakh. <coughs> Czyli <clears throat> bardzo znany wydawca. I ci sami ludzie, pomimo tego, że wiedzą o tym, co jest napisane w języku angielskim, Métis przetłumaczyli jako not. To, Chodor, the water, Colossae, forbid. Can anyone, przecinek, myślnik, not to be baptized this. Seba, jak to przetłumaczyć? Not the water, not the water.
No, muszę się włączyć, Tomaszewski.
Dobra.
Ale zostaję na tym, za podsłuchu.
Spoko. Not the water, czyli oczywiście nie woda. Nie woda. Forbid oznacza zabronić. Can anyone? Czy może ktoś? Myślnik. Not to be baptized this. Not to be baptized this, czego antecedą, czego tematem rozmowy jest woda. Woda, której trzeba zabronić. To słowo meiti, zapisałem sobie gdzieś tutaj, daje negatywne zabarwienie całej wypowiedzi. Meiti. W słowniku Stronga jest to słowo 3385. Meiti. Od may. Od may. To słowo tutaj may i to słowo meiti tutaj dalej jest. Dunamis, tis, to, may, may i meiti. To jest, można powiedzieć, to samo rdzenne słowo. Słowo meiti pochodzi od słowa may, które oznacza negacja, nie, implikuje negatywnie zabarwiającą wypowiedź. Całkowita negacja, całkowita negacja, nie zabronić wody. Not to be baptized this, nie zanurzać ich pod wodę, bo słowo baptyzm, bapto, baptizo, ono w farbiarstwie było używane do określenia tkaniny, która była zanurzana, to po pierwsze, ale chodziło o bycie overwhelmed, chodziło o bycie całkowicie zanurzonym w barwniku, w którym jest bapto. Bapto zaplamić, zabarwić. Baptizo oznacza overwhelm i overcome. Po prostu barwnik przezwycięża kolor tkaniny. W ten sposób Chrystus w nas przezwycięża, wewnętrzny człowiek przezwycięża zewnętrznego człowieka, można powiedzieć, tą tkaninę, którą jesteśmy my. O takie znaczenie słowa bapto i baptizo chodzi, które jest przepięknym tłumaczeniem polskiego słowa chrzest, o czym mówimy w dziesiątkach nagrań. Ale żeby nie wchodzić w zbyt wielkie detale. Już w czasie mowy Piotra Duch Święty stąpił na wszystkich słuchających tej nauki, Romuś, czyli nie tylko na, tak jak ty twierdzisz, na Korneliusza, ale
Oczywiście ten człowiek ma taką tendencję do tego, żeby łapać kogoś za język i filozofować, ośmieszając kogoś poprzez swoje teraz własne interpretacje. Oczywiście, że ja w nagraniu mówiąc, że zstąpił Duch Święty tylko na Korneliusza, miałem na myśli przypadek, który w tym momencie jest jako jedyny opisany, że podczas gdy apostołowie głosili Ewangelię, Duch Święty bezpośrednio zainterweniował, prawda? I to jest taki jeden, jedyny przypadek, gdzie właśnie Duch Święty zainterweniował. Oczywiście wiadomo, że na Korneliusza miałem na myśli oczywiście całą tą opowieść, cały jego dom, prawda? No ale to jest takie łapanie kogoś od razu za słówka i mówienie, no widzisz Romek, nie sam Korneliusz, tylko widzisz i tam na resztę ludzi i tak dalej. Ja już nie wnikałem w szczegóły, no ale to jest właśnie takie jego pyszałkowate łapanie ludzi za język, nie wiedząc to, co miał na myśli, mówiąc w danym nagraniu, ale on musi te swoje trzy brudne, śmierdzące 3 grosze dodać.
Romuś na wszystkich. Tylko mój kciuk działa, wiecie, i to chyba prawy. I to nie zawsze w tym telefonie.
Łotr na krzyżu nie miał chrztu. Kolejno jest opis w Dziejach Apostolskich, że ktoś otrzymał dar Ducha Świętego, zanim był ochrzczony. No, jedyny przypadek, chodzi tutaj o Korneliusza. A mogą odmówić takiemu wody.
Mogą odmówić takiemu wody? Kościół katolicki idzie o krok dalej, posłuchajcie. Już w czasie mowy Piotra Duch Święty stąpił na wszystkich słuchających tej nauki, a wierzący żydowskiego pochodzenia, którzy przyszli z Piotrem, dziwili się, że także poganie otrzymali dar Ducha Świętego. Przez mowę otrzymuje się Ducha Świętego. Słyszeli bowiem, jak mówili językami i uwielbiali Najwyższego. I przez mowę rozpoznaje się, że ktoś ma dar Ducha Świętego. Wtedy Piotr powiedział: Kościół katolicki mówi tak. Czy można odmówić chrztu tym, którzy tak samo jak my otrzymali Ducha Świętego? Teraz w interlinii, którą posiada brat, na przykład Max. Max sprawdzał, Max ma bardzo taką specjalistyczną polską interlinię, tyle tylko, że pochodzącą z tekstu Nestle Aland, nie z tekstu tak zwanego TR, Textus Receptus. I w tej Biblii to słowo meiti, pierwsze słowo, które zostało przetłumaczone jako not, not oznacza po polsku nie, to jest tryb rozkazujący. Tutaj jest zastąpione trybem pytającym. Czy mamy tryby, tak? Orzekający, orzekający, pytający, rozkazujący. Jak jeszcze mamy tryby? Nawet nie wiem, teraz wszystkich chyba nie wymienię nawet tych trybów. No tych trybów jest kilka, wiecie co chodzi. To jest bardzo ważna rzecz, żeby wiedzieć, czy ktoś rozkazuje, czy ktoś po prostu coś oświadcza, czy ktoś o coś pyta. Czyli to słowo tutaj, meiti, u brata w Interlinear Bible jest przetłumaczone jako tryb pytający. W sytuacji, gdzie w języku greckim pewne słowa, one mogą być rozumiane w kontekście całej wypowiedzi tylko i wyłącznie. Tak samo jest w pewnych końcówkach, które wymawia się, rozumie się, że chodzi o kobietę czy mężczyznę w zależności od kontekstu. Czyli czy można odmówić chrztu tym, którzy tak samo jak my otrzymali Ducha Świętego? Seba?
Halo?
No.
No wyjechałem w końcu, także już mogę być
Ekstra. Czyli
No teraz słyszałem, tłumaczyłeś, ale nie dosłuchałem do końca.
no przeczytałem w języku greckim, jak brzmi ten fragment i teraz czytam w języku polskim, jak to Polacy przetłumaczyli. Z tekstu Horta Łoskota. Tłumaczyłem teraz, tylko powtórzę tobie pokrótce.
No nie musisz tak, bo ja wiem, ja tu słyszałem.
Ale że to słowo w języku greckim jest przetłumaczone w tej interlinii, którą ma z Nestle Alanda tekstu Max, jako tryb pytający. Rozumiesz? Czyli, że czy.
No.
Tyle tylko, że Pewne słowa, takie na przykład jak to Meiti, jemu zabarwienie nadaje kontekst całej wypowiedzi. I ludzie tłumacząc dosłownie tekst grecki, wiedzieli o tym po prostu, nie oszukiwali, że chodzi po prostu o to, że nie, bo taka jest forma tego słowa, że nie. W całym kontekście. Ludzie zostali ochrzczeni Duchem Świętym. Piotr zrozumiał, że Piotr przemówił. Teraz naprawdę rozumiem, że jednakowo traktuje wszystkich ludzi. W każdym narodzie miły jest mu ten, kto się go boi. Postępuje uczciwie. I tak dalej, i tak dalej. I on zrozumiał, że nie ma wody dla tych, nie, not to be baptized this, w wodzie, tak? Bo wiemy o tym, że chrzest Janowy był kojarzony z wodą, tak rzeczywiście, bo Jan naumyślnie, tak jak powiedziała w tym nagraniu siostra, pewne rzeczy nie
<clears throat> Czyli tak, rozumiecie teraz, jak poprawnie powinien brzmieć werset z Dziejów Apostolskich, tak, z 10 tam rozdziału i tam przejdziemy sobie, który tam był 40 któryś werset, zaraz sobie do tego przejdziemy. I no słyszeliście tą narrację, <clears throat> którą prowadzi Tomasz, prawda? Słyszeliście teraz, jest to udokumentowane, jak i czego naucza na podstawie Biblii odnośnie chrztu wodą. Więc tak, przejdziemy sobie teraz, nie skacząc tam gdzieś po innych jakichś tam listach apostolskich, po innych wersetach, przejdziemy sobie do tego wersetu, na którym on opiera swoją właśnie narrację i za chwilę zobaczycie sami, no po prostu jak tego szczura przygwożdżę naprawdę do ziemi. To już jest naprawdę gwóźdź do trumny dla tego demona, który no w taki jawny sposób kłamie. Naprawdę. Zobaczcie. Idziemy sobie teraz do Biblii, gdzie zaczyna się 10 rozdział Dziejów Apostolskich od 44 wersetu. Cała historia. I teraz on opiera w 47 wersecie. Słyszeliście sam, prawda? Sami co powiedział, że Piotr wreszcie zrozumiał, że nie wolno chrzcić wodą, prawda? I tak jest cały kontekst tego wszystkiego, jak powiedział, prawda? Więc tak, oprócz tego, że ten człowiek robi z apostoła Piotra jakiegoś kłamcę, to robi z niego jeszcze psychicznie chorego apostoła, który ma tak zaawansowaną schizofrenię, że no naprawdę mówi pewne słowa apostoł Piotr, po czym 2-3 minuty, najpóźniej 5 minut dalej, mówi zupełnie coś przeciwnego apostoł Piotr, tak? Czyli po tym, jak Piotr zrozumiał, że nie ma wody dla tych, którzy otrzymali Ducha Świętego, tak jak my, nie chrzcić, nie chrzcić, tak jak tam Tomasz tłumaczył. Werset dalej, ten sam apostoł Piotr mówi i rozkazał ochrzcić ich w imię Jezusa Chrystusa. Widzicie? No widzicie tego człowieka obłąkanego, pokaranego przez Twórcę, jak kłamie do tej kamery, jak bura świnia, wyzywając ludzi, którzy mówią prawdę od kłamliwych psów. Coś niesamowitego, tak? I teraz, w Polsce się mówiło, że Bóg naznaczył. Się mówiło, że naznaczył garbatych, prawda, naznaczył, nie wiem, jak to powiedzieć, naznaczył garbatych, naznaczył z metra ciętych kurdupli, dlatego szczególnie jak ktoś jest pastorem takim z metra ciętym, to już od razu wiemy, z kim mamy do czynienia. <laughs> I chyba wiecie, o jakiego pastora chodzi z metra ciętego, z Lublina, tak? Pastora Pawła Chojeckiego. I Bóg naznaczył rudych. No, ten właśnie też Michał, nie ubliżając nikomu, ten Michał, który jest rudy, prowadzi kanał Biblia na nowo. No, też już poruszałem jego kłamliwe nauki odnośnie właśnie tego, że człowiek ponoć no, nie ma żadnego ducha, nie ma żadnej duszy, naucza według po prostu, tak jak już o tym mówiłem, według Organizacji Świadków Jehowy czy Ewangelistów Dnia Siódmego, prawda, że człowiek po prostu na podstawie Koheleta, 9 rozdział, werset 5, wiemy 10. Dobrze, w to nie wnikamy. Więc tak, <clears throat> przedstawiłem w bardzo prosty sposób, jak ten człowiek po prostu potrafi bezczelnie kłamać, wyzywając innych ludzi od kłamców. I no cóż, no ja sądzę, że nie bez powodu ten człowiek ma na imię Tomasz, bo Stwórca cię pokarał tym imieniem Tomasz. Jesteś niewierny Tomasz, tak jak Stwórca naznaczył kurdupli, garbatych i rudych, tak samo naznaczył i niedowiarków, takich jakim jesteś ty, imieniem Tomasz. I nie bez powodu Stwórca to imię ci dał.
Bo jest też napisane, jak ktoś jest niewierny w małych rzeczach, to i w dużych rzeczach będzie niewierny. Czyli jak ktoś kradnie drobne rzeczy, to i będzie kradł duże, poważne już jakieś rzeczy, prawda? Jak ktoś w małych rzeczach kłamie, to i będzie kłamał w dużych rzeczach. Także Stwórca nie może dać ci zrozumienia Słowa Bożego, które jest zawarte w Biblii i ci go nigdy nie da, z tego względu, że ty, kłamcą jakim jesteś, takim ludziom Stwórca nie powierza żadnych ról, żadnych poważnych takich, no można by powiedzieć, nie chcę powiedzieć słowa misji, ale w każdym razie no, takiej roli jak nauczyciel, tym bardziej jakiś prorok, kłamcom Stwórca na pewno nie powierzy takiej roli. Dobrze, i na zakończenie już tutaj chciałbym Wam pokazać, drogim słuchaczom, jeszcze raz podobną wersję tego słowa baptizo, jak Tomasz w innym nagraniu je tłumaczył. No, posłuchajmy tutaj tej narracji, jak w tym nagraniu Tomasz tłumaczy właśnie ten sam, odnośnie tego samego wersetu, co powiedział Piotr. To będzie, okej. To będzie od minuty, o ja zrobiłem to nagranie odnośnie baptizo, to będzie od minuty tu.
I to, co zaraz usłyszymy, co Tomasz teraz będzie mówił, bo on oczywiście tutaj stwierdził, że w języku angielskim też to słowo greckie zostało fatalnie zinterpretowane na język angielski, źle, więc Tomasz zrobi tu małą korektę, ale nie tylko jeśli chodzi o język angielski, tak samo włoski, polski, no wszystkie języki świata teraz, i poda prawidłową definicję z greckiego słowa baptizo, co to słowo oznacza. A nadmienię, że okaże się, <laughs> że już nie oznacza to, żeby zanurzać tkaninę w barwniku wodnym, zanurzać tkaninę właśnie w wodzie zabarwionej danym barwnikiem. Nie. Posłuchajcie, co oznacza prawidłowe tłumaczenie greckiego słowa właśnie, które na język polski tłumaczy się jako chrzest, na język włoski battesimo.
Battesimo.
Na angielskie słowo baptyzm, które jest fatalnym tłumaczeniem tego, czym jest greckie słowo bapto, baptizo, ponieważ bapto oznacza zaplamić, zabarwić, a baptizo, bapto i baptizo były to terminy używane w farbiarstwie na określenie tkaniny, która jest przezwyciężana przez barwnik.
Że co? Rozumiecie, zdajecie sobie sprawę? Czyli to greckie słowo oznacza, że dana tkanina nie zostaje już zanurzona gdzieś kompletnie, całkowicie w wodzie, pod wodą, tylko że to greckie słowo oznacza, że dana tkanina została przezwyciężona przez barwnik.
Na sucho.
Zdajecie sobie sprawę?